Cześć! Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia filmu, w którym przedstawiam Wam swoją propozycję makijażu sylwestrowego. Postawiłam na mocne oko, długie, przepiękne rzęsy oraz delikatne usta. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak go wykonałam, to koniecznie zostańcie ze mną. Na powiekę nałożyłam bazę, jest to baza z firmy Urban Decay Primer Potion w odcieniu Eden. Następnie utrwaliłam ją cieniem z My Secret Matte Eyeshadow nr 505. Tę czynność wykonuję pędzelkiem M-Brush numer 05. Następnie tym samym pędzlem nakładam cień z Makeup Geek o nazwie Frappe. Nakładam go bardzo uważnie i delikatnie, bo jest on bardzo napigmentowany, kolistymi ruchami, tak żeby powstała taka chmurka kolorów. Następnie stopniowo dokładam tego cienia, tak aby powstał satysfakcjonujący mnie efekt. Kolejnym cieniem z Makeup Geek, którego użyję, jest to cień o nazwie Wild West i posłużę się nim w celu przyciemnienia kącika zewnętrznego oraz samego załamania powieki. Cień ten nakładam pędzlem Glam Brush Pro 1 i powiem Wam szczerze, że jest on o niebo lepszy od tych starszych wersji pędzli Hani, więc jeżeli macie jakieś wątpliwości, to polecam. Aby nadać makijażowi głębi oraz trójwymiarowości, a zarazem podkreślić moją tęczówkę oka, użyłam cienia Makeup Geek Enchanted Forest. Jest to przepiękny odcień ciemnej butelkowej zieleni. Nakładam go pędzlem Zoeva numer 231. Nakładam go praktycznie w to samo miejsce tam, gdzie nakładałam ciemny brąz. Aby to przejście kolorystyczne było bardziej łagodne, wracam do pędzla Pro 1 i rozcieram. Na centralną część powieki nałożyłam cień Duochrom, który w zależności od kąta, pod którym na niego patrzymy, wygląda zupełnie inaczej. Niby zieleń, ale wpada w bordowo-brązowy kolor. No, bardzo wyjątkowy cień i nakładam go pędzlem Zoeva numer 237. Kolejny cień duochrom, którego użyję, jest to cień Glamshadow o nazwie Rabarbar. Nakładam go tym samym pędzlem, którym nakładałam poprzedni cień, jednak tym razem pędzel wcześniej zwilżyłam delikatnie wodą, by cień ten był bardziej widoczny. Aplikuję go w kąciku wewnętrznym, zacierając granice między wcześniej nałożonymi cieniami. Skoro Sylwester, to w ruch muszą pójść pigmenty i brokaty. W tym makijażu użyłam pigmentu z najnowszej kolekcji Inglota. Jest to numerek 122. Piękny, zielono-złoty odcień nakładam na początku zwilżonym pędzelkiem, a następnie na sucho.
Robię to w ten sposób, ponieważ jeżeli nakładam cień na mokro, jest on bardzo widoczny, ale nie ma tych widocznych drobinek, tak? A jeżeli nakładam cień na sucho bądź palcem, wtedy te drobinki są bardziej widoczne. Na centralną część powieki ruchomej opuszkiem palca nakładam złoty brokat. Wcześniej na palec ten nałożyłam niewielką ilość kleju do brokatu z Kryolanu. Włożyłam palec do pudełeczka z brokatem i delikatnie przyłożyłam do powieki. Teraz zajmiemy się powieką dolną. Pędzlem Zoeva 230 nakładam ciemnozielony cień. Aplikuję go w kąciku zewnętrznym mniej więcej do połowy długości oka. Analogicznie do powieki górnej nakładam zielony cień duochrom na środkową część powieki dolnej. Nakładam go pędzlem Zoeva numer 237 i tym samym pędzlem nakładam cień Rabarbar w kąciku wewnętrznym. Teraz sięgam po cień Frappe i płaskim pędzlem Glam Brush O14 rozcieram dolną granicę cieni. Tym samym pędzlem i niewielką ilością cielistego cienia z My Secret czyszczę swoje cieniowanie oka, tak aby było jeszcze bardziej dokładne i precyzyjne. Nadszedł czas na narysowanie kreski eyelinerem. Ja użyłam czarnego eyelinera z Maybelline, rysuję kreskę bez wyciągniętej jaskółki, ale z wyraźnym ostrym czubkiem przy kąciku wewnętrznym. Na początku rysuję kreskę skośnym pędzlem Zoeva numer 317, później użyłam pędzla Maestro, niestety nie ma on numerka, bo się wytarł, a ja niestety nie pamiętam. Poza kadrem wytuszowałam rzęsy tuszem Max Factor False Lash Effect, a na górną i dolną linię wodną nałożyłam czarną kredkę z Makeupgeek. Kolejnym krokiem dla mnie obowiązkowym jest przyklejenie sztucznych rzęs. Rzęsy Sminko Lashes model Marylin. Przykleiłam je na klej Duo. Są one prześliczne, długie, gęste, idealne na sylwestrową zabawę. Mimo ich grubego paska naprawdę nie czuć ich na powiece. Dla mnie rewelacja. I to tyle, jeśli chodzi o makijaż oka. Mam nadzieję, że podoba Wam się taka propozycja, a teraz zajmijmy się makijażem twarzy. A na wielkie wyjścia duet nie do zdarcia, baza nawilżająca, ponieważ niestety zimą moja skóra jest bardzo wysuszona, więc ta baza ratuje mi tutaj moją skórę. Bazę wklepuję opuszkami palców, a następnie wklepuję gąbeczką Glam Sponge.
Następnie nakładam wodoodporny podkład Make-Up Atelier Paris i teraz odcień FLW2NB. <laughs> Dziwna numeracja, no ale tak jest. No i teraz wszystko dokładnie wklepuję tą samą gąbeczką Glam Sponge. Kilka lat temu, jak miałam okazję przetestować ten podkład, nie za bardzo się polubiliśmy. Jego konsystencja mi nie odpowiadała i jakoś ważył mi się na mojej buzi, natomiast teraz podobno jest ulepszona formuła i dla mnie jest on rewelacyjny. To jest mój podkład numer 1 na większe wyjścia. A podkład ten przy linii brwi rozprowadziłam pędzlem Zoeva numer 142. Collection Lasting Perfection. Ten korektor nakładam pod oczami tam, gdzie mam największe zasinienia. Wklepuję to wszystko gąbeczką Glam Sponge. Robię to stosunkowo szybko, dlatego, bo korektor ten szybko zastyga i wolę wcześniej po prostu go rozetrzeć, niż później mieć jakiekolwiek problemy z tym. Miejsca, które są blisko dolnej powieki, rozcieram pędzlem, który był dołączony do palety cieni Naked Urban Decay. No i ten sam korektor nakładam na czoło, na środek nosa, na łuk kupidyna oraz delikatnie na brodę. Całość rozcieram Glam Sponge'em. Puder, którego będę używać, jest to puder z Kryolanu, transparentny w odcieniu najjaśniejszym. Nakładam go tą samą gąbką w miejsca tam, gdzie nałożyłam korektor. Nadmiar produktu zmiatam pędzlem M-Brush numer 02. Większą ilość pudru nakładam pod kość policzkową, tak aby moje konturowanie było jeszcze bardziej precyzyjne. Tam właśnie nie chcę, żeby bronzer się nałożył. Tym samym pudrem delikatnie omiatam także resztę twarzy. I zaczynamy konturowanie twarzy. Ja zawsze zaczynam konturowanie od odcienia chłodnego. W tym celu posłużyłam się bronzerem z Inglota o numerku 505. Wykonuję to pędzlem Zoeva numer 127. Aby to przejście między bronzerem a podkładem było delikatniejsze, biorę gąbeczkę i rozcieram wszystko delikatnie. Te same czynności wykonuję na drugim policzku.
I ten sam bronzer nakładam na skronie, <laughs> na moje zakola, żeby zmniejszyć to czoło, no i w ogóle, żeby to stanowiło jedną całość. Nie zapominam także o brodzie, o żuchwie i delikatnie bronzer nakładam też na szyję. Następnie tym samym pędzlem nakładam cieplejszy odcień bronzera Bahama Mama od The Balm. Aby dodać twarzy takiej żywotności, wigoru, używam różu. Jest to róż z Makeup Geek o nazwie Spellbound i nakładam go nad bronzerem. I tu wkracza w życie moja zasada, im mniej pędzli używamy, tym mniej czasu musimy spędzić w łazience na myciu ich, dlatego biorę ten sam pędzel i nakładam róż. No i rozświetlacz z MAC Soft and Gentle. Nakładam go pędzlem Glam Brush T20. No i wiecie, jest Sylwester, więc jak Sylwester, to i musi być błysk, więc im więcej rozświetlacza, tym lepiej. Nakładam go na kości policzkowe, na nos i na łuk kupidyna. No i przechodzimy do ostatniej czynności w makijażu twarzy, jaką jest makijaż ust. Na usta nałożyłam pomadkę z Lovely Kai Lips numer 04 oraz konturówkę, która była dołączona w zestawie. A na środek ust, by optycznie je powiększyć, nałożyłam pomadkę NYX Lingerie, nie wiem jak to się czyta, o numerze 11 Baby Doll. Szybka metamorfoza, włosy zrobione, sukienka ubrana, makijaż jest i jesteśmy gotowe do wyjścia. Ja Wam życzę szczęśliwego nowego roku, udanej zabawy sylwestrowej. Bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło, dzięki za oglądanie, cześć!